Czy namawianie do czytania książek w dobie internetu i wideo jest nadal sens- sensowne?
To jest jedyna, w ogóle jedyna droga. Wydaje mi się, że po tamtej serii trzydzieści dziewięć i pół wyszła taka mała, krótka seria, którą na playerze można zobaczyć, rozmowy ojca z synem, e, które ja reżyserowałem i graliśmy ja i a, a Alan Anders. Tam jest taki odcineczek, czy warto czytać. Ja uważam, że y, najfajniejszą, najfajniejszym treningiem wyobraźni, rozwoju wyobraźni jest czytanie książek. Żadna inna sytuacja tego nie, nie zmieni. Druga sprawa, pewna wiedza, którą się pozyskuje, ten świat wiedzy jest, y, obecnie daje ogromną przewagę nad innymi, bo się nie czyta po prostu. Ogromną przewagę. Ja to mówię moim dzieciom, czytajcie, a wszystko będzie dobrze.
Teraz też jest taki czas, gdzie dużo młodzieży gra w gry, a nawet się mówi, że rodzice powinni zabierać dzieciom książki, bo można wygrać pieniądze na grach. Co myślisz o graniu?
Nie, myślę, że to jest przesada. Gra niech będzie pewną rozrywką, niech będzie reglamentowana, nie można tego e, popuścić, że tak powiem. Często dajemy smartfona dzieciom dla świętego spokoju, więc nie możemy sami dać rady z tym harmidrem, ale ja jestem przeciwny, ja w ogóle mam taki e, dosyć, e, jestem zdystansowany do youtuberów, instagramerów, influencerów i tego typu zjawisk.